Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer, witam w kolejnym odcinku, moi drodzy, na kanale, a dzisiaj przed wami Dead by Daylight. Ogólnie rzecz biorąc, gram sobie nowym killerem, czyli mistrzynią ogarów, moi drodzy, z buildem takim jak Barbecue and Chili, Czuwak, Rezonans Bólu i Igraszka. Taki klasyczny dla mnie build na większości killerach, których, yy, którego używam, jak chcę wina zrobić. Zagramy sobie z dwoma ogólnie szarymi addonami, czyli że zwiększa prędkość pościgu psa o pięć procent i podczas biegu po ścieżce szukania prędkości bonusowa mistrzyni ogarów zwiększa się o dwa procent, moi drodzy. Ogólnie rzecz biorąc, yy, parę rzeczy. Wiemy, D B D w ogóle, wow, niesamowite, Piotrze, dawno nie nagrywałeś tego, no owszem. Yy, także jak chcecie więcej D B D, to dajcie mi znać w komentarzu, ponieważ wiem, że kiedyś ta gra była u mnie głównym contentem, że tak powiem. Także jakbyście chcieli zobaczyć więcej odcinków z D B D, dajcie znać w komentarzach, ja to przyjmę do serca i s-, postaram się zrobić, jak uważacie, moi mili. No i co? Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o lajkajcie, subskrypcji, komentarzu, moi drodzy. Z ważnych informacji jeszcze ogólnie rzecz biorąc, jutro chyba, najprawdopodobniej, bo jeszcze w sobotę nie mówili, że mamy iść, więc raczej już nie powiedzą, o, o dziewiętnastej będzie stream z Burnouta Paradise City, moi drodzy, czyli z takiej wyścigałki derbowej jala, więc będzie fun to watch na pewno. E, także jak ktoś chce, to zapraszam, zapraszam serdecznie ogólnie, bo sam chcę to ograć w końcu sobie chociaż troszkę. E, no i co? No i w sumie tyle. Jutro tam jakieś nagrywki wlecą, wiadomo, takie, e, mm, nagrywki. Jutro, jutro jakie nagrywki? Jutro nie sobota, tylko piątek, Piotrze. Never mind, moi drodzy. Yy, ale tak, ale w-, myślę, że w sobotę może jakiegoś tam V R-a nagram, w końcu się uda. Postaram się bynajmniej. Muszę też ten odcinek o albumie Linkin Park swój wystawić, tylko muszę go przyciąć i w ogóle, także tak, to w swoim czasie, moi drodzy. I tak, yy, The Houndmaster, czyli ta typiarka, ogólnie jest naprawdę mega fajna. Grałem nią sobie wczoraj, przedwczoraj. Ogólnie opcja, y, przeszukania jest mega zajebista ogólnie. Bierzemy sobie na gena, moi drodzy, my followujemy tą ścieżkę i patrzcie ten movement speed, jaki mamy. To jest, oj, to jest naprawdę niesamowity movement speed, o. Naprawdę niesamowity movement speed to jest, nie? My tak szybko możemy dojść sobie tutaj do czegoś, się do czegoś, do tego. Iś. To był interesujący ręcz. Legion Gaming, moi drodzy, bo jak ktoś ma ten efekt, to wiadomo, nakładamy mu deep woundy. Yy, możemy sobie zrobić tak, kolego. Okej. Piesku, co tu się... Okej, to hitnie na pewno, okej. Okay. Ja nią tak ogólnie, moi drodzy, gram, że raczej uważam, że skoro mamy opcję nałożenia Deep Wounda, to powinniśmy zostawić tych surwów, którzy mają Deep Wounda, dlatego że oni tak muszą zwastować time, swój czas na, wiecie, na jakby wleczenie się, więc nic w tym czasie użytecznego nie robią tak właściwie, nie? Bynajmniej jeżeli chodzi o głębokie rany, ponieważ wtedy zostaną powaleni, gdy tego nie zrobią, więc jakby jest to must have. Siema koleżanko, Zarinko. Dlatego śmieszne. No i druga abilitka oczywiście, czyli wzywanie swojego pieska i, i zrobienie dżuka, chociaż że i tak umrę. Yy, tak, <laughs> na przykład. Także naprawdę powiem wam, że na początku na P T B uważałem, że jest mega dziwna i mi się nie podobała, ale po paru rozgrywkach nią naprawdę uważam, że jest mega fajnym, useful killerem, który jest y, możliwy do zakupienia, jeżeli chodzi o Aurixelse, y, Aurixelsy, sorry, o odłamki błyszczące, czyli za zwykłą walutę w grze, którą zdobywamy za granie.
Na przykład ja właśnie ją kupiłem tylko i wyłącznie za dziewięć tysięcy, moi drodzy, błyszczących odłamków. Miałem czterdzieści parę na koncie, więc spoko, w końcu sobie mogłem na coś wydać, nie? Useful, także nice, good to know. Pieprzę ciebie, kolego, w tym szaku, nie mam zamiaru cię tam lupować. Także przykro mi, ale tutaj ta pani jest moim kąskiem lepszym. Zdecydowanie. Iś. Okej. O, trochę ją zbambuzlowałem chyba tym, albo ja sam... O, to na pewno ją zbambuzlowało. Wiadomo, troszkę jednak grania w tą grę praktyki, wiecie. Praktyki się ma. Okej, teraz spanikowała na przykład i zrzuciła predropa. I się zrobiła predropa. Także nieźle. Nie wiem, jak ona się nazywa, bo to jest ten nowy, moi drodzy, surv właśnie od tej Houndmaster, także niezbyt się orientuję. To było ciekawe, ale taka ważna dość paleta, myślę, że została tutaj teraz zrzucona. Jednak jest to w środku domu, czyli głównej takiej lupy, nie licząc szaka, nie? Na tej mapie. Akurat ogród depresji niezbyt lubię. Nie ukrywam. No tak, tak, tak. Taki recz ma paleta? Oj, to teraz się zbambuzlowała się, widzicie? Czasami jest taka taktyka, że po prostu podchodzicie sobie do palety i udajecie jakby, że stoicie, stoicie in front of the paleta. Pół English, pół Polish pierdolę, ale wybaczcie, że na wprost od palety po prostu udajecie, że jakby kopiecie, czyli po prostu patrzycie się na nią i o typiarka odbiegnie od lupy, a tak naprawdę wy tego nie kopaliście, tylko ją bejtowaliście jak pieska. Okej, kolega ewidentnie chce na tym szaku się lupować. Dobrze, spoko, kolego. Skoro tak bardzo pragniesz tej lupy, to ją dostaniesz. A, okej, czyli on ma perka od Lary. Quick vaulting, moi drodzy. Spoko, zaraz się to, mój drogi, do końca lecimy z nim, nie? Jakby powiem tak. Okej, okej. Do końca z nim lecimy, dlatego że... O, myślałem, że to sięgnie, to wybaczcie, my bad. Okej, musi zrzucić. Ej, yo, what the fuck? Ale kolega chyba szaka odpuścił już, co? Bo nie, no, może nie odpuścił szaka? Ja chcę widzieć ciebie, żeby widzieć, czy nie jesteś cheaterem, kolego, żeby ten movement speed. Jesteś ruskim pieskiem. Także trzeba mieć to na uwadze w razie co. A rzadko się zdarza, moi drodzy. Ale no niestety się zdarzyło parę razy, że w D B D trafiłem na cheatera, jak jeszcze streamowałem moim przyjacielom, przy, przyjaciołom, przyjacielom. Dziwnych przyjaciół mam. O, ale pięknie wytimingowane, moi drodzy. No, że movement speed po prostu, moi drodzy, albo że nie masz jakby na przykład, jak to się nazywa, że na przykład nie ma kary po upadku, nie, na surwie. To też miałem taką niestety przykrą sytuację, że na takiego surwa się trafiło. Mogę tam daleko oznaczyć? Tam wiem, że jest. O! No, koleżanko, powiem, że teraz się żeś trochę sprzedała. Prawda, ma deep woundy, więc walone. Troszeczkę. Wiem, że tutaj gdzieś koleżanka była, nie?
Czy nie ma jej tutaj wszaków gdzieś w tym? Bro, naprawdę była prostsza droga, uwierz mi, piesku. Ale dobrze. <clears throat> Niech tak będzie. W ogóle wiecie, że moi drodzy, da się pieska, tylko on musi tak blisko mnie stać. Da się go pogłaskać ogólnie, ale... O, teraz jak... Dobra, nie będę wam pokazywał, ale jak chcecie zobaczyć, jak się głaska pieska, to mówcie. <laughs> Nagram odcinek. Wiecie, z tym trochę męczenia jest, bo ten pies musi stać na wprost od nas. O, Dwighcik. Tak mi przykro, że chyba go stymuluję, moi drodzy, wiecie, bo jestem psem. Hej! Dosłownie może. Okej, spoko, bro. Dobrze, kolego, ja się nie poddam tak łatwo, więc... W ogóle movement speedu mi to nie dało ani kawałek, man. Trochę disappointment. Ewidentnie nie ma być tak, jak ja chcę y, to robić, ale... Dobra, on jest ranny. Spokojnie, panujemy nad sytuacją, moi drodzy. To jest potężna lupa ogólnie, więc y, musimy po prostu zablokować to okno, jeszcze jeden przeskok i tyle. Także spoko. Blokuj, blokuj, kolego. Halo, o, zablokowane, dobrze, dobrze. Teraz rzucimy sobie paletę, tak, tak, wiem, wiem, kolego. Jasne, jasne, wiemy, to wiemy. Teraz przeskoczę przez okienko pewnie, albo nie, bo tu jest kolejna paleta chyba, no tak. A nie, my ją skopaliśmy. Także nie ma palety. Bro, to naprawdę nie trafiło? No powiem, że trochę chyba jednak odstaję tu z tym D B D, jeżeli chodzi o mój skill, którego brak. Nie będę go tutaj nic robił, nie? Tutaj prosto, moi drodzy, autoataczek, dziękuję, dobranoc. Krótko i na temat. Troszkę może zbyt się wziąłem na tego Dwighta, nie ukrywam. Może być to fakt. Ale I don't care. Okej, tam se kręcą. Piesku, dawaj, lecimy dur. Okej, bardzo ładnie. Dobra, pogonimy sobie nią. Return! Trochę palet jest zrzucona na tej mapie już, także... Ale widzę, że jeszcze nie wszystkie i tak. Dziękuję, minus kolejna paletka. Good. Good shit.
Find me a rat.
Oj, to było słabe, moi drodzy, wybaczcie. Kolego. Nie chcę ciebie, tylko ciebie. <laughs> Ale jak go odpędziła śmiesznie, ty. That was fun. O, tu paleta jeszcze jedna. Jezus, ogród depresji, tak jak mówiłem, moi drodzy. Mapa ogród depresji. Nie jest za fajna. Pójdę skopać tego gena, bo oni na pewno się tutaj zbiegną. To jest sto procent właśnie.
Okej. Nie ma, nie ma. Ten gen będzie pod moją okupacją. Możemy zmienić, żeby zobaczyć zaraz, czy ona gdzieś tutaj się, no, no skampiła się na pewno gdzieś tutaj, więc... Dlatego ta, kto sobie tutaj weźmy o ten. O, widzę nawet. I saw, I saw. Siema, no oś. Myślałem, że to trafi, nie będę ukrywał troszeczkę, ale no jest jak jest, widzicie. Czasami myśli moje są inne niż powinny być. Siema Dwight, chcesz zginąć? Kusi, kusi ogólnie. Nie powiem, że kusi. Ja chciałbym ją złapać szybko, żeby... Okej, no to rezonans bólu tu już nie siądzie na ten gen, co chciałem. Szybko go skręcili, czyli kampili na niego jak dzicy, no okej, spoko. Understandable. Ciężka gra naprawdę, kurczę, no też mapa niestety nam nie oddała trochę, niestety. Ja nienawidzę ogrodu depresji na killera, jest straszna ta mapa, naprawdę. Nie wiem jak wy, możecie się pochwalić w komentarzach, co na niej, co na, na temat tej mapy sądzicie. Ja nienawidzę. Okej. Widziałem, widziałem tam kogoś. Że go nie wykrył piesek, trochę ciekawy. Czyli na szaku, tak? Chcemy na koniec. Dobrze, dobrze, kolego, nie szkodzi. Okej, okej. Trochę mówiąc pluskałem i chyba go przez to właśnie dogoniłem, moi drodzy, właśnie. Ojej, karamba, jednak nie do końca to. Dobrze, dobrze. O, to nie tak chciałem komendę. No tak. Dzięki. Dobrze, dobrze, kolego. Pragnę cię zabić bardzo. Nie ukrywam. O. Chyba jest mój, co? Jaj. A, Dead Hardzik jeszcze. O. What the fuck? Hello there, mister. Dead Hardzik, Dead Hardzik. Okej, trochę się czuję oskamowany, nie powiem. Siemano. O, to you fucked up, kolego. Pieska możemy wysłać, moi drodzy, w y, poszukiwania na szybkości. Y, tam, halo. Dziękuję. Dobra. Minus Dwight. Czyli główny kąsek tak właściwie. A to możemy się szybciej poruszać, jak go niesiemy, moi drodzy. Nosimy, sorry. Już nie ma rezonansu na nim, no ja wiem o tym, ale już zmarnujmy to. Okej, tam widzimy kolegę. Mm. Siemanko. Siemanko, kolanko. Tudu, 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 tudu.
Ale zbejtowana została, moi drodzy. Elegancko, nie ma co. No dobra. Gra nie jest rewelacyjna. Powiem wam kompletnie szczerze, jeżeli mam być z wami tutaj kompletnie szczery, to e, gry wczorajsze grałem sobie bez nagrywek i przedwczorajsza była tysiąc razy lepsza. Robiłem po cztery kile. Może ze, ze względu na mapy, jakiś Auto Heaven zwykły był i w ogóle, wiecie, takie casual.
Find me a
O Jezus, to nie miał być cel mój, chciałem oznaczyć sobie tego. No to oznaczenie jest trochę y, dziwne w działaniu, nie ukrywam.
look at extra bones for you.
Jest to specyficzne troszkę działanie. To nie było typa raczej, więc y, pewnie szuka hacza albo coś, może ma questa.
Find me a rat.
Bro. No dobrze, niech będzie. Ale ponad pół haków mamy. Ale tak nie jestem zadowolony z tej gry, naprawdę, niestety. Po części jestem, bo Dwight zginął, nie? Ogólnie, I mean... O, to mój telefon, ubaczcie. No co, koleżanka, no muszę tak się... O, dobra, iść. No, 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 no. Okej, uciekła. Nie było źle. Mogło być lepiej, moi drodzy. Ogólnie rzecz biorąc. Ale mówię, naprawdę gra się nią całkiem przyzwoicie. Jedno nawet pipka dostaliśmy jednego, a graliśmy tylko z szaroma tutaj addonami szarymi, także G G's, no G G's, G G's, ale ty uciekłaś, koleżanko, to tam. No, yy, także cóż, tak to się prezentuje, moi drodzy. Jeżeli chcecie D B D, innych killerów i tak dalej, po prostu odcinki z D B D luźne, dajcie znać w komentarzu, ja się tutaj dostosuję i tyle.
You and odds are in.
Także dziękuję za oglądanie, moi drodzy, i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego i pa pa!